Witam bardzo serdecznie wszystkich tutaj zgromadzonych i ch- dzisiaj chciałbym was zaprosić na pierwszy odcinek Kariery Wartą Poznań. Będzie to kariera wieloodcinkowa, myślę, że co najmniej e, kilka sezonów chciałbym to poprowadzić. Mam w planach e, zagrać nie tylko tą karierę, ale i kilka innych. E, Chcę robić eksperymenty karierowe przy nie tylko Wartą Poznań, ale także ki- całą Ekstraklasą. Myślę, że to e, będzie ciekawa seria i zapraszam do oglądania. <clears throat> Pierwsze, co chciałbym zrobić, to zdobyć tą koncepcję taktyczną. Myślę, że nie będziemy się bawić żadną tiki-taka ani gegenpressing Wartą Poznań. E, Najbardziej pasowałoby na pewno autobus, ale myślę, że gra z kontry także będzie dobra. Właśnie to wybiorę. Ym, Myślę, że jedn, po jednym na te, po jednym trenerze na bramkę bym dał tego pana Myroszenkę. Na początku podjąć w szkółce. No nie jest jakiś super scout, ale w Polsce oczywiście poszuka coś, może coś akurat znajdzie. E, Czy my mamy kogoś w juniorce dobrego? Zaraz zobaczymy. E, Oj, nie. Nie, nie mamy. Ten Tomasz Nowak, słaby potencjał, tutaj też, tutaj też, tego to już zwolnimy sobie. Trzeba będzie szukać nowych, więc możemy przejść z pierwsze dni i oczywiście naj, najdroższy bierzemy, przedsezonowy. E, następnie lecimy dalej i mamy tutaj ofertę transferową za Kajetana Szmyta, jest to wymiana Mark O'Hara oraz trzysta pięćdziesiąt tysięcy. To ja odrzucam tą wymianę, bo ja y, wiem, że Kajetan będzie jedną z kluczowych postaci w moim save'ie. O, jest oferta za Michała Kopcińskiego. No i Michała jak najbardziej chciałbym sprzedać, ale będziemy dusić groszem i będziemy szukali tych pieniędzy, gdzie się da, więc podbijemy do chociaż pięćset pięćdziesiąt, może się zgodzą. Ok, chcą pięćset, może jeszcze trochę, tak pięćset trzydzieści. Ok, pięćset to jest końcówka, więc pięćset.
Oczywiście weźmiemy. Sporadyczny, czyli nie jest jakiś aż tak słaby jak na nasz skład. Jest to S P O. Jasne. I ja bym mu dał maksymalnie czterysta pięćdziesiąt. Może się zgodzi na czterysta. Uuu, chce siedemset. Okej. Trochę niespodziewane, ale jest okej. siedemset bez bonusu to też nie jest źle. Dołącza do mnie. Mam nadzieję, że będzie miał chociaż pięćdziesiąt osiem. Conor Mullen. No i zobaczmy. No, trochę mniej niż myślałem, ale tak, tak jak mówiłem, my tu szukamy zawodników takich typowo pod ławkę. No jest Miron Grigore, to jest zdecydowany plan na przyszłość, bo ma szesnaście lat. Też chce sporadycznego, czyli też koło pięćdziesiąt pięć pewnie ma. Okej, a nie, przepraszam, ja nie mam napastników. O, no to może mieć mniej. No, ma mniej, ale takie bonusy może dostać. E, I myślę, że to jest dobry transfer. Także na Deep Squad, którego nie będzie aktualnie. On jest lepszy nawet. Podoba mi się to. E, no i teraz poszukamy jeszcze fajnego S P K, tak, do lat dwudziestu, może, oj, do lat dwudziestu pięciu chciałem go znaleźć jednak. Um, łącznie z dwudziestką piątką. Oczywiście z wolnych zawodników i to jest, ja bym chciał takiego typowego S P K. Um, czy jakoś tu widzę Kubę Piotrowskiego, jasne, przeszukamy go, Erika Sanchez także przeszukamy. I tego Marcelo Ruizo też możemy przeszukać. Niech scout się tym zajmie. A my na razie gramy takim składem, jaki już powiedziałem. Pierwszy mecz oczywiście wszystko symulujemy, bo to jest kariera bez ruszania, bez grania, typowo symulacyjna. I pierwszy mecz, uuu, przegrywamy trzy zero. No takiego wyniku się nie spodziewałem, ale jednak wziąłem najwyższy przedsezonówkę, najwyższą, no więc, e, więc można by było się tego spodziewać, ale jednak ja takiego wyniku się nie spodziewałem. Kuba Paszkowski, szesnastolatek do Ruchu Poznań. No jednak jakbym miał lecieć do Ruchu, to cenię trochę podwi-, tą cenę przewyższyć, a myślę, że dalej to jest dobra oferta. Oferta do Maćka Żurawskiego do Racingu de Ferrol i to nie jest osoba, którą ja chcę sprzedać, ale za to ty jesteś. Mateusz Kupczak, tak jak już mówiłem, według mnie to jest osoba, którą jednak chcę sprzedać. Ale jest to czterysta siedemdziesiąt.
Oj nie, usuwamy procencik. Może czterysta sześćdziesiąt max. Ok, czterysta trzydzieści, tak, u-, uciąłem tyle, ile się dało. Jestem zadowolony. Em, dzisiejszy odcinek będzie do pierwszego meczu ligowego, po pierwszym meczu ligowym z widoku, widokiem taktycznym oczywiście. Okej, remis już jest lepiej, tutaj dwa dwa, Żrelak i Wizinger, nasz duet napastników popisuje się i mamy pierwszy punkt w przedsezonówce. Oczywiście nie obchodzi mnie ona, liczę na ligę, chociaż na... O, i proszę, tak jak mówiłem, Kuba Paszkowski odchodzi, ale za dwieście dziewięćdziesiąt. I Kuba Kiełb także odchodzi, ale tutaj, tutaj Pendyski, Pendixor. Nie wiem, jak ten klub się nazywa, ale dziwna nazwa, dziwna. Za siedemset. Ja myślę, że okej, bawimy się w procenty. Nie bawimy się w procenty, ja się bawię tylko w kaskę. sześćset dziewięćdziesiąt, okej, sześćset siedemdziesiąt, urwałem znowu trzydzieści tysięcy, a u nas to jest ważne. Cieszę się. Ale kolejna osoba odchodzi. Kupczak zostaje sprzedany, żegnam się. Bardzo dobry kapitan w Realu. Tutaj jednak nie będę na niego stawiał, więc do B K Häcken do Szwecji odchodzi, więc niech będzie mu tam dobrze. E, następnym, e, następnym meczem jest z Bastion mecz, czyli druga liga. Odchodzi też Michał Kopciński, tak jak już mówiłem. Za pół miliona taka kasa mnie satysfakcjonuje. O, jest A. Oczywiście nie zmieniam składu na te. Są zmęczeni, ale ja tu wiem, że tu nie będzie. No i okej, odpadamy. Jakaś tam kaska wleci. Nic specjalnego, ale jakaś tam wleci. Em, pierwszy mecz z Cracovią na wyjeździe. No i odchodzi jeszcze Kuba Paszkowski za dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy. I jeszcze jedna osoba miała odejść. Już nie wiem kto to, ale pamiętam, że jeszcze jedna. Tak, Jakub Kiełb oczywiście. I trz-, i nasza czwórka, która miała się sprzedać, poszła. Jeszcze jest Jakub Lechowicz, Kustosze i te inne, ale oni nie muszą. Oni mogą. Jak nie, to zostaną w dipie. Um, Okej, są końcowe raporty i jest Marcel Ruiz, Eric Sanchez, ale też Jakub Piotrowski, na którym się bym zastanowił, bo to jest jednak dwudziestopięciolatek. Um, I chyba pójdę Marcela Ruiza. Chcę spróbować zobaczyć, ile on kasy będzie chciał. Oczywiście chcę kluczowego, ja to rozumiem. Chcę na rok, ale ja chcę na dwa lata, żeby chociaż tu przyszedł. A, no i tak siódemkę bym mógł zarzucić, chociaż sześć sześćset to jest taka lepsza oferta. Oj, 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 oj. No dobrze, to jest... No i... Oj, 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 ale to nam...
Mam kasę, ale to po prostu jest dla mnie za dużo, chociaż do dziewięciu mógłby zejść. No i schodzi, dobrze. I mamy pierwszy transfer do, jest to Marcel Ruiz. E, będzie to oczywiście zawodnik pierwszego sortu i ja to wiem. To jest zawodnik, który wygryzie chyba Żurawskiego. No niestety. E, mamy tu też Wasila Kuseja. To jest napastnik, a mi jest potrzebny napastnik, który będzie sporadyczny i mam nadzieję, że takim będzie albo rotacyjny maksymalnie. O kurde. To nie będzie zawodnik rotacyjny, ale to może być trzeci napastnik, tak. On nie chce zarabiać jakoś dużo, więc spoko. Wasil Kusej, Czech, jako drugi transfer z trzech, bo trzy transfery na okienko mogę zrobić. Oczywiście tych juniorów nie liczyłem, ponieważ no to są jednak juniorzy tacy po prostu z, bez klubu. To ja to liczę jako z niższej ligi. Wasil Kusej, dobry napastnik. No, tyle mogę o nim powiedzieć. Ehm, kogo my tu jeszcze możemy ściągnąć? Mam trochę kasy. Ja myślę, że jakiś fajny obrońca typu Kutris właśnie. Albo Dusan Stojinović, jako środkowy obrońca taki trochę na zaś. Trochę przy, przy, na pewno przez niego przepłaciłem, chociaż zaraz zobaczymy, jeśli... O, jest sporadyczny, no to nie. Myślałem, że ta klauzula jest dobra, ale nie jest dobra. No to Serafin Szota, myślę, no. Będziemy spróbowali tego Serafina ściągnąć i ja bym za Serafina mógł ten milion wyłożyć, w mojej opinii. Ja bym mógł za tego Serafina milion wyłożyć. I czy to starczy? Okej, starczy. Mam nadzieję, że Serafin to jest taka osoba, jaką myślę. Jeśli przy... Dobra, trochę chyba przesadziłem. Mam nadzieję, że się zgodzi na te dwa i pół roku. Na, na tyle kasy, ile mu chcę dać. dwa tysiące to jest mało. Okej, to nie jest mało. On chyba jest dużo mniej wyceniany niż ja myślałem, ale i tak to jest jednak młodziak. Ja myślę, że na nim zarobię i tak, więc no to jest F. Przeliczyłem się. No cóż, zdarza się i tak czasami. Eee, I tak potrzebny był ten środkowy, bo jednak Tiru, Przybyłko i Lechowicz to nie są te osoby, a Szota może się jeszcze rozwinąć, więc ja go cenię bardziej. No tutaj już Deep jest niezły, są ci młodzi, jest Grigore.
Jeszcze ten Epel może odejść i myślę, że takim składem podejdziemy na pierwszy mecz w widoku taktycznym. Zobaczymy, kto będzie jeszcze zmęczony, bo na pewno ktoś będzie... Oj, są zmęczeni, jak nie powiem co. Grobelny zostaje. Pierwszy ten mecz chyba będzie drugim składem. Tak to widzę. Za Borowskiego wejdzie Bartkowski, za Szymonowicza wejdzie Tiru Szota. Tutaj zagramy Zgrani. Tutaj zagra Szmyt. Zamieniony z Przykrylem i wystawiony trochę wyżej. Tutaj zagra tak i Żurawski, a na napadzie zagra Epel z Kusejem. I takim składem w widoku taktycznym w symulacji wolnej zagramy pierwszy mecz. Myślę, że symulujemy mecz i zaczynamy. Cracovia wystawiła skład.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu.
Kogo kupili, kogo kupili. Nie widzę tu zawodników kupionych chyba. Nie, nie widzę. No owce chyba też nie. Makuch z Konem, Heborokoczy. Nie, nikogo nie kupili.
Wrzuca piłkę w pole karne.
Uuu, lekka kontuzja. Nie podoba mi się to. Mam nadzieję, że nic poważnego, bo to jest nasz kluczowy zawodnik.
Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni.
Marcel Ruiz. A, dobra, podanie do dziewiątki.
Dobrze, mierzone podanie na dobieg. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce.
A, nie było tam nikogo. No, oczekujemy na pierwszego gola.
Piłkę przyjął Przykryl. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki.
Słabo, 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 słabo w ofensywie.
Mocno trzyma się na nogach. Uwaga, doskonała sytuacja!
Dobrze, Grobelny.
Dobra obrona, ale to nie koniec zagrożenia.
Pięknie.
Jest rzut rożny dla Cracovii.
No, dalej Marcel Ruiz ma tą kontuzję. dwudziesta minuta. Nie podoba mi się to.
Będziemy mieli teraz aut dla Cracovii.
Dobra. Kolejny raz rożny.
I teraz centra w szesnastkę. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Znowu nieporozumienie tym razem w, w Cracovii.
Ruiz. Są już na przeciwległej połowie.
Co my tu zrobimy? Co my zrobimy?
Popa- tak jest!
Piękne podanie i jest gol! Marton Epel.
Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo.
To mi się podoba, to mi się podoba. Pięknie.
Prowadzą zatem jeden do zera.
Podanie w drugą stronę, szóstka przy piłce. Oj, dobrze to dwójka zrobiła, nie wiem kto jest dwójką.
Zaraz pewnie zobaczy żółty kartonik.
To jest chyba...
Nie można wykonywać wślizgów w taki sposób.
O, Bartkowski, ładnie Bartkowski.
Mija teraz bez kłopotu.
I dwa zero.
Bramka! Bramka w debiucie w nowym zespole!
W debiucie, proszę Państwa, Kusej strzela gola, a to są, przypomnę, nasi napastnicy, ale rezerwowi.
To się nazywa dobre wejście w drużynę. dwa do zera.
I Epel, i Kusej.
Gramy dalej.
Wszyscy tu praktycznie są rezerwowi, oprócz Przykrila, Szmyta, Żurawskiego, no i Grobelnego.
Słabo, tak się nie broni. Ale już na posterunku mamy kolejne ogniwo Linii obrony. Przerywają tę akcję.
Bardzo ładny na razie mecz, bardzo mi się podoba. Po połowie jest dwa zero. Więc taki mecz bym chciał zobaczyć. Oczywiście yy, wznawiamy po prostu na razie zero zmian. W sześćdziesiątej minucie około pewnie zrobię zmianę, żeby się też nie...
Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu.
Żadnych kontuzji tam nie było. Marcel Ruiz jak na razie według mnie średnio. Nie wiem, jaką on ma ocenę.
Piłkę przyjął, przykrył.
O, no dobra, nie średnio.
Czy trafi?
On, on ma osiem sześć.
Bramka!
I kolejny gol Martona Epela.
Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika.
Marton pokazuje, że chyba nie chce zostać sprzedany.
Dla obrony rywali jest dzisiaj nie do zatrzymania.
I trzeba będzie nad tym pomyśleć, bo jednak bardzo ładne dwa gole i pomyślę nad tym, czy go nie sprzedać.
Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Dobra, obra-, dobra praca w defensywie.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
Świetne, prostopadłe zagranie.
No i tutaj znowu pogubieni w Krakowie, chociaż my teraz też pogubieni, chociaż pięknie szóstka broni, nie wiem, kto jest szóstką.
Zanosiło się tutaj na gola, ale pokrzyżował im szyki tym świetnym odbiorem obrońca.
Jest to Żurawski. Brawo. A tutaj niestety nieporozumienie, no i piłka dla Cracovii.
Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki.
Co to z tą zrobią? Na razie dalej trzy zero, bardzo dobry wynik.
Mamy podanie do Kornela Rupy.
Okej. Myślę, że teraz bym zarządził i zdjąłbym kilka osób. Myślę, że napastników zostawię do końca. Ale tutaj mm, Majenpa. Tutaj Borowski może na drugą połowę wejść. Yy... Dam szansę Lisowi, bo nie mam kogo zmienić. I dam szansę Grigore, ale na takim bardziej... A, to nie może grać, szkoda. No to nie, to zostajemy z takim czymś i gramy do końca.
Dobra okazja na bramkę. I zrobił to!
I niestety jest trzy jeden. Patryk Maku naszą obronę zjadł.
On to zrobił! Pewnie umieścił piłkę w bramce rywali, a teraz to nie w uściskach kolegów z drużyny.
Ale i tak to jest dalej bardzo dobry wynik, jest trzy jeden i myślę, że już wygraliśmy ten mecz. Chociaż i takie sytuacje się zdarzały, gdzie po takim pięknym początku przegrywało się.
Ruiz.
Chociaż myślę, że to nie jest ta sytuacja, ale nie wiem.
Tomasz Przykryl. Wyłożenie gdzieś tam na piętnasty metr. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. To może być gol!
I jest cztery jeden, proszę Państwa, Kusej z dwójką, Epel z dwójką, nasi rezerwowi pokazują klasę i będę musiał się na pewno zastanowić nad Żrelakiem i Wizingerem, czy to ma sens, żeby ich, żeby ich trzymać czterech, bo na czterech napastników i tak nie będę ustawiał.
Jest, jest bramka! Ależ wejście smoka! To już druga bramka w debiucie! Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić.
Chyba, że na skrzydło, ale nie, to nie.
Boczna strefa boiska wolna.
Szmyt tam stoi.
Cracovia może ją wykorzystać.
E, bardzo dobrze w napadzie, chociaż obrona też nie zagrała, nie, zagrała średnio.
Niegroźna ta centra. Łatwo chwyta bramkarz.
Okej, no to dobrze w napadzie, to chociaż cieszy.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry.
I proszę Państwa, koniec meczu i wygrana cztery jeden, satysfakcjonująca, bardzo dobra.
I oto mamy koniec meczu. Ekipa gości zdobywa dzisiaj trzy punkty.
No proszę, spodziewaliśmy się rzezi niewiniątek, a tu niespodziewane zwycięstwo.
Ehm, Kusej, Epel, świetne rozegrane mecze, Ruiz, dobry rozegrany mecz, Grobelny świetnie, Psikri świetnie, co ja mogę powiedzieć, dobry mecz i to mi się podoba.
Brawo, właśnie tak odważnie należy grać przeciwko faworytom.
Eee, będę musiał się na pewno zastanowić nad tymi transferami, mm, ale to już w następnym odcinku, jeśli na pewno jeden z napastników będzie musiał albo odejść na wypożyczenie, albo zostać sprzedany. A tu proszę, Trent Alexander-Arnold do Realu Madryt.
O, FIFA fifuje. No, jest to tyle na, w dzisiejszym odcinku, co chciałbym wam przekazać. Dziękuję za wysłuchanie mnie i do usłyszenia w następnym odcinku Kariery Wartą do Champions League. Nara.